Mateusz Stasica, PLA School. Dzisiaj będzie o tym, ile zarabia się z językami obcymi. Będzie przez pryzmat korporacji oraz pracy w service desku, czyli coś, na co może liczyć każda osoba wykształcona choć trochę językowo, która ma język, narzędzie językowe, które potrafi nim władać. Szczególnie jeżeli nie podoba Ci się praca nauczyciela ani tłumacza, to jest to taka trzecia solidna ścieżka rozwoju językowo-zawodowego, którą sam kiedyś tam rozpocząłem i mam z nią bardzo dużo doświadczeń, ponieważ sam pracowałem w korpo z językami oraz prowadziłem rekrutację dla korporacji i zajmuję się szkoleniem do tych rekrutacji. Sam byłem kiedyś ciekaw, ile zarabia się z językami. No wiesz, studia, rozwój, ładujesz w to czas, więc kalkulujesz zwrot z tej inwestycji. Pieniądze to oczywiście bardzo ważny aspekt i nikt mi nie powie, że jest inaczej, bo pracuje się dla tych rzeczy, które można uzyskać dzięki pieniądzom. Dlatego zarabiając dbasz o zdrowie, dbasz o wygląd, o wygodę, szczęście, powodzenie twojej rodziny, potomstwa, dbasz o bezpieczeństwo. I takie informacje o pieniądzach udało mi się swoją drogą pozyskać dzięki raportom grupy ABSL, która opracowuje świetne materiały, raporty, czytam je od wielu, wielu lat, dotyczą właśnie branży korporacyjnej, mówiąc oględnie. I dzięki nim tak na dobrą sprawę wiem, jaki potencjał drzemie w tej pracy w różnych poszczególnych miastach. Dlatego zacznijmy, gdzie możesz zarabiać z językami obcymi. Przez pryzmat miast najpierw. Słuchajcie, największe przeciętne zatrudnienie możecie uzyskać w nie Warszawie. W stolicy, ale byłej stolicy. Byłej stolicy Polski, w Krakowie, tam są średnio najwyższe stawki. Katowice na przykład są na czwartym miejscu w skali kraju, więc generalnie południe tutaj ma się <laughs> naprawdę bardzo dobrze i swoją drogą mojemu regionowi, czyli południe Kato Kraków, przypada 1/3 tego rynku w naszym kraju. Innymi miastami są rzecz jasna Warszawa, Wrocław, Trójmiasto, Poznań. Bardzo mocno sobie leci z temacikiem jest Łódź, Lublin, Szczecin, ale coraz więcej inwestycji pojawia się także w mniejszych miastach jak BB Tarnów, Bielsko-Biała, czyli BB, Białystok, Elbląg, Kielce, Opole, Bydgoszcz. Więc są to mniejsze po prostu miejsca w <laughs> miejscowości, gdzie i tak można już łapać dobrą pracę w korpo i fajnie zarabiać z językami. We wszystkich miastach w Polsce odnajdziemy na ten moment 1714 centrów różnej wielkości. To są świeże dane z 2022. Branża zalicza regularny wzrost 10% rok do roku mimo pandemii. O tym mówiłem w W jednym z poprzednich materiałów, prawdopodobnie to jest jeden odcinek wstecz, tam jest moja głębsza analiza tego aspektu, więc zerknij. Tam mówię też o porównaniu Europy i Azji. W ogóle bardzo dużo fajnych, ciekawych, mocnych wniosków usłyszysz i te liczby ukazują bardzo szeroki wachlarz możliwości właśnie korpo. Więc ile się zarabia z językami? Słuchajcie, menadżer 4400 euro. Lider zespołu 2665 euro, starszy specjalista 1900, młodszy specjalista 1336 euro. Tutaj wzięliśmy kurs złotówki względem euro na poziomie 1 PLN do 0,2196 euro. I to są kwoty brutto oczywiście. Tak to wygląda na ogół. W skali kraju bardzo statystycznie patrząc. Musimy wziąć pod uwagę też to, że to są tak naprawdę płace, czyli to, co pracodawca na ciebie wydaje brutto. Czyli oczywiście na rękę dostajesz odpowiednio mniej, ale też są tutaj wliczone pewne bonusy, które otrzymujesz od pracodawcy. I to może być nawet 7% wyżej wspomnianych kwot, wcześniej wspomnianych kwot. 5%, kolejne 5% to mogą być dodatkowe świadczenia. I te kwoty regularnie rosną, te procenty regularnie rosną, czyli coraz więcej też pracodawcy dają nam w postaci różnych benefitów. Uff. Z kolei awanse w korporacjach przynoszą średnio między 10 a 15% podwyżki. Jeśli chodzi o waloryzację pensji, to 95% firm regularnie zwiększa pensję swoich pracowników. Rzeczywista wysokość tych waloryzacyjnych podwyżek waha się między 3,5% do 5,5% i w zeszłym roku akurat liderem były Katowice z 5,7% waloryzacji. To teraz zastanówmy się nad tym, jaki wpływ na pensję ma język. To oczywiste, że najbardziej wartościowym pracownikiem dla korpo będą pracownicy z językami obcymi. Aż 73% korporacji w Polsce waloryzuje pensję, czyli uzależniają tak jakby od języka właśnie, języka obcego. Najbardziej kasowymi są języki takie jak niderlandzki, szwedzki, norweski, duński, Fiński, za które w 2020 roku należało się dodatkowe 1500 zł miesięcznie. Lingwiści znający niemiecki lub włoski mogli liczyć na dodatkowe 1000 zł, francuski 800, portugalski 700, hiszpański oraz czeski 600 zł. Dalej mamy rosyjski 500, a ukraiński uprawniał do dodatków w wysokości 400 PLN. Korporacje różnie interpretują w ogóle fakt tego władania większą ilością języków obcych. 24% firm oferuje dodatek do drugiego języka. Z kolei 57% korporacji zaznaczyło, iż dodatek językowy jest kwotą stałą. Więc to są też w ogóle kwestie, które warto poruszyć na rozmowie kwalifikacyjnej, ponieważ jeżeli operujecie większą ilością języków obcych, to lepiej dobrze się dogadajcie na samym początku i dowiedzcie się, jak oni sobie to liczą, bo mogą Was wykorzystywać na dwóch frontach. Jesteście wtedy bardzo, kurczę, potrzebnymi pracownikami, bardzo wartościowymi pracownikami. Jeżeli znasz hiszpański, francuski albo, nie wiem, norweski, duński, będziesz w sumie robić za dwóch trochę, tak jakby wiadomo. Walczcie o swoje. Na jakich stanowiskach zarabia się z językami obcymi? Tutaj, tak na dobrą sprawę, raport ABSL, grupy ABSL jest ogromnie rozbudowany. Jest tam dosłownie kilka, o ile nie kilkanaście stron z tabelkami i solidnymi cyferkami do chyba każdego możliwego stopnia w każdym możliwym rodzaju korporacji i to jeszcze z podziałem na miasta. Dlatego oczywiście nie będę tutaj tego wszystkiego Wam przedstawiał. Zachęcam do tego, aby wejść w opis, kliknąć w artykuł. W tym artykule na moim blogu znajdziecie wszelkie źródła i tam polecam się doedukować. Ale dla przykładu, junior w bankowości i finansach, który jest w tym zakresie najmniej opłacalną branżą, tak na dobrą sprawę, w Katowicach zarabiał rok temu średnio 2771 zł, a w Krakowie 3391 zł. Junior w krakowskim Contact Center mógł liczyć na 4500 zł, kiedy jego odpowiednik w Katowicach otrzymywał raptem 3885 zł, więc jest spora przepaść. I najlepiej płatnymi juniorami byli tak na dobrą sprawę ci w marketingu. Z kolei najbardziej opłacalne stanowiska seniorskie odnaleźliśmy w data management. I co jest na start? Co można otrzymać na start? Ile zarabia się z językami obcymi na początku? Jako junior w customer service możemy starać się o stawkę około 4000 netto, nie mając jeszcze doświadczenia i języka. To już coś. W zależności od języka lub języków, jakimi władamy na poziomie komunikatywnym, te stawki oczywiście, że będą rosnąć i wysokość tej pensji jest też uzależniona od miast i specyfiki branży, bo tutaj jeśli spojrzymy sobie na firmy, które obsługują banki, jesteśmy w stanie dostać nawet 6 koła brutto na start. Warto wspomnieć, że wzrost płacy na niektórych szczeblach sięgał 15% w okresie 2016-2019 i popandemiczne realia są jeszcze inne. I teraz dorzućmy do tego całego kociołka wojnę na Ukrainie, która nam tam sprawia, że gospodarki się chwieją, trzęsą, inflacja, bla, bla, bla. Jest generalnie problem i nie jest to tak bardzo jednoznaczne, jakbyśmy chcieli. Rynek reaguje bardzo chaotycznie i tak na dobrą sprawę ja uważam, że te wahania są po prostu ogromne. Ciężko cokolwiek przewidywać. Ja przewiduję dalszy wzrost outsourcingu tej branży i tam będzie coraz lepiej. Być może nie będzie to taka dynamika jak w latach 2018-2019. Ofert pracy jest bardzo dużo i są oferty, które mocno podnoszą te średnie z poprzednich lat. Ja to widzę w ofertach. Ale zauważam też oferty poniżej średniej. Teraz pytanie, czy firmy chcą też wykorzystać strach i tanio pozyskać pracowników? No różnie się dzieje. Generalnie to języki są dla Ciebie po prostu realną wartością i to musisz z tego wszystkiego zapamiętać. To są większe pieniądze, większe możliwości pracy i przyjemniejsza praca. Bez względu na to, jak będzie się rozwijać branża outsourcingu, języki wykorzystasz tak na dobrą sprawę w wielu różnych firmach, czy to w korpo, czy to tak jak ja wcześniej w pracy w firmie produkcyjnej, obsługa, sprzedaż, eksport i tak dalej. Więc co mogę na sam koniec tego materiału powiedzieć? Ucz się języków. Polecam Ci oczywiście moją szkołę, ale to już wiesz. Zerknij na www.pla-school.pl i tam dowiedz się po prostu o nas więcej. A ja lecę przygotowywać kolejny, jeszcze bardziej dokładny materiał o korpo, o pracy w korpo, o tym, jak wygląda praca w korporacji, z czym ona się wiąże. Do usłyszenia. Ciao.